No dobra, szedłem już jakiś kawałek, ale idę przez bagna, więc to tak wygląda. Po lewej stronie próbowałem przejść, nie dało rady. Po prawej stronie te grube pnie kiwają się. Przeskoczyłem w końcu do tamtego drzewa, ale dalej nie dam rady dojść. Muszę zbudować przeprawę. Próbowałem też obejść ten cały teren, ale rozlewiska są tak obszerne, że nie da rady. Dzięki Bogu obok była wycinka drzew. Przygotowałem sobie już ten patyczek. Spróbuję się przycisnąć po lewej stronie. No zobaczymy, jak nam wyjdzie taka kładka. No, przytaskałem to drewno. Tu już leży lepszy mostek, dało radę przejść. Dotargałem drugą gałąź. Uff, ciężko było, ale tu się opłacało. Trochę wysiłku. No jest po kolana wody za kolana. No rozlewisko tam się będzie ciągnęło, ciągnęło wzdłuż szlaku, a później rozlewa się na łąki. No dobra. No to dalej to już z górki.